Wiemy. I co? 5 latek, kurwa, wam się chyba chce popierdzieć, co?
Czyja to siatka była ta? Pana, tak?
Twoja która?
A tamte dwie?
Nie moje.
Tamte dwie, które wyciągnęliście, nie są wasze.
Nie, moja na pewno nie.
To po chuje wyciągałeś.
Ja nie wyciągałem nic.
Nie wyciągałeś niczego.
No nie.
Nie. No,
Już mówiłeś, że nic nie ma.
Same się wyjęły.
wcale.
Słyszałem, jak mówiłeś, nic nie ma.
No ale ja nie wyciągałem siatek, tak?
Leżałem tutaj obok, tak?
A ja stałem na brzegu.
Na grzyby, może na grzyby żeś przyszedł, co?
I mówisz, w tej też nic nie ma?
Na grzyby przyszedłeś?
Może kamyków poszukać chciałeś do akwarium.
Przyznaję.
A do której siatki
Nie przyznajesz się, tak?
Wcale. Do
nie?
Do której się przyznajesz?
żadnych, bo ja nie stawiałem siatek.
Nie stawiałeś siatek, tylko wyciągałeś.
Nie. Nie wyciągałem też. Byłem na brzegu.
I ty w ogóle nie wiesz, po co tu przyszedłeś, nie?
Ty w ogóle nie wiesz, jak się nazywasz, nie?
A po co tu przyszedłeś? Po co tu przyszedłeś?
Proste pytanie, po co przychodzisz nad rzekę o 5 rano w sobotę?
No odpowiedz.
No słucham.
Tak sobie.
Tak sobie.
Tak sobie.
Tak sobie. Ta odpowiedź się nie liczy.
Ty tak sobie to sobie możesz zaraz pobiegać, kurwa, w tą z powrotem po tym polu, jak będziesz chciał.
Albo popływać.
Albo popływać.
Tak sobie. Po co tu przyszedłeś i która siatka jest twoja?
Ja nie mam tu siatek.
Nie masz siatek?
A gdzie masz siatki?
Ja nie mam zastawionych wcale.
Nie masz. A po co tu przyszedłeś?
No tak sobie.
A po chuj ci ten worek, co?
Po rybę przyszedłeś, tak?
Co tu trzymasz? Po co ci ten worek? Co?
Na co ci ten worek był? Żołędzie będziesz zbierał?
Ale pan ma fajny worek, jak święty Mikołaj pan wygląda. Jakież prezenty niesiesz, Mikołaju?